W tym filmie poznasz bliżej węgiel. Dowiesz się, jakie są jego odmiany alotropowe, a ponadto opowiem Ci o budowie związków organicznych. Zapraszam! Związki chemiczne można podzielić, przyjmując różne kryteria, np. ich skład chemiczny, budowę czy właściwości. Najpopularniejszy podział wyróżnia związki nieorganiczne. Będą to chociażby tlenki, wodorki, kwasy, wodorotlenki czy sole. Są też związki organiczne, a je z kolei możemy podzielić na węglowodory, czyli np. Alkany, alkeny, alkiny oraz pochodne węglowodorów, do których zalicza się chociażby alkohole czy kwasy karboksylowe. Składnikiem wszystkich związków organicznych jest węgiel. Związkiem organicznym, który stosujemy na co dzień, jest sacharoza, czyli cukier spożywczy. Doświadczenie pierwsze będzie polegało na wykrywaniu węgla w cukrze, czyli w sacharozie. Do zlewki wsypano cukier, a następnie powoli, po bagietce, wlano stężony roztwór kwasu siarkowego 6 w takiej ilości, by całkowicie zwilżyć cukier. Zaobserwowałam, że cukier zżółkł, potem stał się brunatny i w końcu czarny. Zwiększyła się jego objętość, a dodatkowo można było zaobserwować biały dym. Wniosek z tego doświadczenia jest następujący. Cukier uległ zwęgleniu, a węgiel jest składnikiem cukru. Mówiłam już, że wszystkie związki organiczne mają w swoim składzie węgiel, ale nie wszystkie związki zawierające węgiel są związkami organicznymi, bo związkami organicznymi nie są tlenek węgla 2, tlenek węgla 4, kwas węglowy, ani jego sole, czyli węglany, np. węglan wapnia i wodorowęglany, np. wodorowęglan sodu. Węgiel to pierwiastek chemiczny leżący w drugim okresie i 14. grupie układu okresowego. Występuje on w kilku odmianach alotropowych. Każda z nich ma inną budowę wewnętrzną, a przez to różne właściwości fizyczne i chemiczne. Zapamiętaj, że alotropia to zjawisko występowania tego samego pierwiastka chemicznego w kilku różnych odmianach, różniących się budową wewnętrzną, a także właściwościami fizycznymi i chemicznymi. Poznajmy zatem cztery najlepiej poznane odmiany alotropowe węgla.
Diament. Jeśli chodzi o budowę wewnętrzną, to każdy atom węgla łączy się z czteroma innymi atomami węgla silnymi wiązaniami kowalencyjnymi. Dlatego diament jest najtwardszą substancją na Ziemi. Właściwości fizyczne. Substancja stała. Jest kruchy, tworzy bezbarwne kryształy, nie rozpuszcza się w wodzie, nie przewodzi prądu elektrycznego, ale dobrze przewodzi ciepło. Właściwości chemiczne. Jest bezwonny i mało aktywny chemicznie. Spala się w temperaturze większej niż 850 stopni Celsjusza. W podwyższonej temperaturze reaguje z fluorem. Zastosowania diamentów w jubilerstwie. Oszlifowane diamenty, czyli brylanty, stosuje się do wytwarzania biżuterii. Produkuje się z nich także narzędzia tnące czy sprzęt elektroniczne. Grafit. Jego strukturę wewnętrzną tworzą oddalone od siebie warstwy ułożone z sześciokątnych pierścieni atomów węgla. Każdy atom węgla łączy się z trzema innymi atomami węgla. Odległość między warstwami jest większa niż długość wiązania węgiel-węgiel. Występują tu oddziaływania van der Waalsa. Z tego powodu grafit jest miękki i łupliwy. Właściwości fizyczne. Substancja stała. Jest miękki i tłusty w dotyku. Tworzy ciemnoszare płytki, nie rozpuszcza się w wodzie, dobrze przewodzi zarówno prąd elektryczny, jak i ciepło. Właściwości chemiczne. Jest bezwonny, w temperaturze 0 stopni Celsjusza jest mało aktywny chemicznie. W podwyższonej temperaturze reaguje z bromem. Ulega reakcjom spalania. Zastosowanie grafitu do produkcji ołówków, gdyż jego warstwy podczas przesuwania po kartce papieru przesuwają się względem siebie, zostawiając ślad. Ponadto grafit stosuje się w elektrodach, w prętach reaktorów jądrowych i w szczotkowych silnikach elektrycznych. Grafen. Jego struktura jest następująca. Pojedyncza warstwa atomów węgla, którą budują sześciokątne pierścienie, przez co jego struktura przypomina nieco plaster miodu. Tu także każdy atom węgla łączy się z trzema innymi atomami węgla. Właściwości fizyczne. Jest to substancja stała. Grafen jest wytrzymały mechanicznie, przezroczysty, nie rozpuszcza się w wodzie, dobrze przewodzi prąd elektryczny i ciepło.
A jeśli chodzi o właściwości chemiczne, to grafen jest bezwonny, mało aktywny chemicznie, dzięki reakcji z wodorem staje się izolatorem. Zastosowania w elektronice, np. do produkcji tranzystorów, w medycynie i do produkcji materiałów o większej wytrzymałości mechanicznej. Fulereny to pięciokątne i sześciokątne pierścienie tworzące zamkniętą strukturę przypominającą piłkę. Atomy są połączone wiązaniami kowalencyjnymi. Każdy atom węgla łączy się z trzema innymi atomami węgla. Właściwości fizyczne. Fulereny to substancje stałe. Mają metaliczny połysk, kryształy o barwie żółtej do czerwono-brązowej. Nierozpuszczalne ani we wodzie, ani w rozpuszczalnikach organicznych. Mają właściwości nadprzewodzące i półprzewodnikowe. Jeśli chodzi o właściwości chemiczne, to są bezwonne, rozkładają się pod wpływem światła, reagują z najaktywniejszymi litowcami, ulegają reakcjom spalania. Zastosowania. W medycynie służą do opracowywania leków na AIDS i nowotwory. Ponadto w przemyśle metalurgicznym aluminium z dodatkiem fulerenu C60 zwiększa jego twardość. Ciekawostka. Sir Harold W. Kroto opracował model fulerenu C60 dzięki inspiracji, jakiej dostarczyły mu kopuły geodezyjne, którymi przykrywa się pawilony wystawowe czy hale targowe. Inne odmiany alotropowe węgla to na przykład karbin. Tu atomy węgla łączą się w łańcuchy z wiązaniami podwójnymi lub naprzemiennie wiązaniami pojedynczymi i potrójnymi. Związek ten ma postać białych kryształów. Jest jeszcze cyklokarbon, który składa się z 18 atomów węgla połączonych naprzemiennie wiązaniami pojedynczymi i potrójnymi. W tym związku każdy atom węgla łączy się z dwoma innymi atomami węgla. Ciekawostka. W dziesięciostopniowej skali twardości minerałów Mohsa 1 oznacza najbardziej miękkie skały, jak skały gipsowe, które można bez problemu zarysować paznokciem. Granit ma wartość 8, a substancją najtwardszą o wartości 10 jest diament.
Są też inne pierwiastki mające odmiany alotropowe. Oprócz węgla będzie to m.in. bor, tlen, krzem, fosfor, siarka, mangan, żelazo, german, arsen, selen, cyna, antymon czy uran. Przykładowo, jeśli chodzi o fosfor, to jego najpopularniejsze odmiany alotropowe to fosfor biały, który jest białą, woskowatą substancją. Jest trujący i bardzo aktywny chemicznie. Tak wygląda jego model struktury. I jest też fosfor czerwony w postaci ciemnoczerwonego proszku. Nie jest trujący, ani nie jest tak aktywny chemicznie jak fosfor biały. Tak wygląda model struktury fosforu czerwonego. Ciekawostka. Główki pierwszych zapałek pokrywano fosforem białym, ale przez to, że jest on trujący, robotnicy w fabrykach zapałek masowo chorowali. W związku z tym od 1848 roku draski na pudełkach zapałek pokrywa się bezpiecznym fosforem czerwonym. Odmianą alotropową tlenu jest ozon. Blisko przy powierzchni Ziemi jego obecność nie jest korzystna, ale już 15 do 30 km nad Ziemią tworzy ozonosferę, czyli warstwę ozonową, która chroni przed promieniowaniem nadfioletowym, czyli promieniowaniem UV. Jeśli stężenie ozonu spadnie poniżej 220 jednostek Dobsona, mamy do czynienia z dziurą ozonową. Za jej powstanie odpowiadają freony, związki organiczne stosowane dawniej m.in. w aerozolach, w których pełniły funkcję gazów nośnych. Płynny propelent podczas używania dezodorantów zamieniał się w gaz, a uwalniane w ten sposób freony docierały do ozonosfery, rozbijając trzyatomowy ozon do dwuatomowego tlenu. I tak dziura ozonowa była największa w październiku 2000 roku. Ale dzięki zakazowi stosowania freonów zaczęła się ona zmniejszać. Mimo to cząsteczki freonów nadal znajdują się w atmosferze, bo rozkładają się one bardzo powoli. Teoria strukturalna opisuje zasady budowy związków organicznych. Sformułowali ją Rosjanin Aleksander Michajłowicz Butlerow oraz Niemiec Friedrich August Kekule. I co ciekawe, zrobili to niezależnie od siebie. Poznajmy zatem pierwsze, najważniejsze zasady budowy związków organicznych.
Zasada pierwsza. Każdy związek organiczny ma swoją charakterystyczną budowę, a zależy ona od rodzaju i liczby atomów budujących związek oraz liczby i rodzaju wiązań między atomami. Zasada druga. W związkach organicznych węgiel jest zawsze czterowartościowy. Ma 4 elektrony walencyjne i tworzy 4 wiązania kowalencyjne. Zasada trzecia. Między atomami węgla występują wiązania pojedyncze, podwójne lub potrójne. Zasada czwarta. Atomy węgla tworzą łańcuchy proste, rozgałęzione lub pierścienie. Zasada piąta. Atomy węgla mogą łączyć się z atomami innych pierwiastków chemicznych. Najczęściej będą to wodór, tlen, azot i siarka. Ciekawostka. Węgiel leczniczy, czyli węgiel aktywny lub aktywowany, jest bardzo rozdrobniony, a jego cząsteczki mają dużą powierzchnię. 1 gram może mieć od 400 do 1500 metrów kwadratowych powierzchni. Dzięki temu ma on silne właściwości adsorpcyjne. Podaje się go podczas zatruć i dolegliwości żołądkowych, by pochłonął szkodliwe substancje. Jednocześnie węgiel nie jest wchłaniany w przewodzie pokarmowym, jest więc bezpieczny dla organizmu. Związki organiczne można zapisywać, stosując różne rodzaje wzorów. I tak wzór strukturalny przedstawia rodzaj i liczbę atomów w cząsteczce oraz wiązania, jakie tworzą. Co ważne, zawiera pojedyncze atomy. Wzór półstrukturalny także uwzględnia rodzaj i liczbę atomów w cząsteczce. Rodzaj wiązania między atomami węgla zawiera grupę atomów. Wzór grupowy przedstawia rodzaj i liczbę atomów w cząsteczce, ale nie uwzględnia rodzajów wiązań. Zawiera jedynie grupę atomów. Wzór sumaryczny uwzględnia rodzaj i liczbę atomów budujących cząsteczkę, ale nie mówi nic o budowie związku organicznego. I w końcu wzór szkieletowy. A nazwa wzięła się stąd, że mamy tu jedynie szkielet cząsteczki zbudowany z wiązań węgiel-węgiel. Pojedyncza kreska to wiązanie pojedyncze, podwójna wiązanie podwójne, a potrójna to wiązanie potrójne. Na każdym końcu powstałej w ten sposób łamanej znajdują się atomy węgla, ale ani atomów węgla, ani atomów wodoru nie zapisuje się w tym typie wzoru.
Wszystko to były wzory rzeczywiste, ale w chemii funkcjonują jeszcze wzory empiryczne, czy mówiąc inaczej, wzory elementarne, które określają stosunek liczby moli lub liczby atomów pierwiastków w cząsteczce. We wzorach empirycznych stosuje się najmniejsze możliwe liczby całkowite. Przykład C2H2 to rzeczywisty wzór związku o nazwie etyn. Zauważ, że na każde dwa atomy węgla przypadają dwa atomy wodoru. Podzielmy sobie to przez 2, by obie te liczby mi się skróciły. Widzimy więc, że stosunek atomowy w tym związku jest 1 do 1, czyli wzór empiryczny będzie następujący CH, bo na każdy jeden atom węgla przypada jeden atom wodoru. Sprawdźmy, jaki jest skład procentowy węgla i wodoru w cząsteczce tego związku. Z układu okresowego wiem, że masa atomowa węgla to 12 unitów, a wodoru to 1 unit. Dlatego związek składający się z dwóch atomów węgla o masie 12 unitów i dwóch atomów wodoru o masie 1 unita będzie miał 26 unitów. Skład procentowy węgla w cząsteczce otrzymam, obliczając masę węgla, czyli 2 razy 12 unitów, co podzielę przez masę całej cząsteczki, czyli 26 unity i pomnożę przez 100%. Skład procentowy węgla to 92%. Teraz wodór. Masę dwóch atomów wodoru dzielę przez masę całej cząsteczki i mnożę to przez 100%. Skład procentowy wodoru to 8%. Zauważ, że wzór rzeczywisty może pokrywać się ze wzorem empirycznym lub też być jego wielokrotnością. Zatrzymajmy się tu na chwilę, żebym mogła wytłumaczyć Ci kilka ważnych pojęć. Masa atomowa pierwiastków jest wyrażana w jednostkach masy atomowej, unitach. Wymyślono te jednostki, gdyż używanie gramów do podawania masy jednego atomu byłoby bardzo karkołomne. Spójrz, jeden unit to 166 tysięcznych razy 10 do minus 23 grama, czyli jeden atom węgla, którego masa atomowa to 12 unitów, ważyłby 12 razy 166 tysięcznych razy 10 do minus 23 grama, czyli 1,992 tysięczne razy 10 do minus 23 grama.
Jak widzisz, operowanie takimi jednostkami jest problematyczne, bo to bardzo małe wartości. Najlepiej byłoby, gdybyśmy mogli podawać masę węgla w gramach, a nie w unitach. No bo zobacz, załóżmy, że masa węgla to nie 12 unitów, a 12 gramów. Ile w takim razie będzie to atomów węgla? Jeden atom węgla waży 1,992 razy 10 do minus 23 grama. To ile atomów będzie ważyło 12 gramów? Obliczmy tą proporcję. Jeden atom razy 12 gramów przez 1,992 razy 10 do minus 23 grama, gramy mi się skrócą, a dzieląc te liczby przez siebie otrzymam 6,2 razy 10 do 23. Jak przeczytać taką wartość? Ile to jest 6,02 razy 10 do 23? Oznacza to, że przecinek w liczbie 6,02 muszę przesunąć o 23 miejsca w prawo. I tak otrzymałam liczbę o bardzo dużej ilości zer. To 602 tryliony, czyli w 12 gramach węgla mieszczą się 602 tryliony atomów węgla. Ta liczba 602 tryliony, czyli 6,02 razy 10 do 23, to tak zwana liczba Avogadra. 1 mol to właśnie 602 tryliony czegoś, obojętnie czego. Mogą to być atomy, cząsteczki czy jony, bo mol to jednostka liczności materii. Masa jednego mola substancji, wyrażona w gramach, to masa molowa. Oznacza się ją dużą literą M, a jednostką jest gram na mol. Liczbowo masa molowa równa się masie atomowej lub masie cząsteczkowej, ale zamiast unitów używa się gramów na mol. Przykład. Węgiel. Jego masa atomowa wynosi 12 unitów, a masa molowa to 12 gramów na mol. Woda. Jej masa atomowa to 18 unitów, a masa molowa to 18 gramów na mol. Pokażę Ci jeszcze wzór na liczbę moli, która równa się masie danej próbki, wyrażonej w gramach, dzielonej przez masę molową w gramach na mol. Zadanie. Ustal wzór empiryczny i rzeczywisty związku chemicznego zawierającego 80% węgla i 20% procent masowy wodoru. Jeżeli masa molowa tego związku wynosi 30 gramów na mol.
Wiemy, że węgiel to 80% tego związku, a wodór 20%. Znamy też jego masę molową, wynoszącą 30 gramów na mol. Załóżmy, że tej substancji mamy 100 gramów, aby łatwiej nam było liczyć. W takim razie mielibyśmy 80 gramów węgla i 20 gramów wodoru. Obliczmy liczbę moli każdego pierwiastka. Ze wzoru N równa się masa przez masa molowa. Węgiel 80 gramów dzielone przez 12 gramów na mol, gramy mi się skrócą i zostanie mi 6,67 mola. Teraz wodór. 20 gramów dzielone przez 1 gram na mol, gramy mi się skrócą i będzie to 20 moli. Obie te wartości podzielę przez najmniejszą liczbę, czyli 6,67. Dla węgla wyszło mi 1, a dla wodoru w przybliżeniu 3. Oznacza to, że na jeden atom węgla przypadają 3 atomy wodoru. Mogę zatem zapisać wzór empiryczny CH3. Ustalmy jeszcze jego wzór rzeczywisty. Zacznę od obliczenia masy molowej wzoru empirycznego. 12 gramów na mol plus 3 razy 1 gram na mol, co da mi 15 gramów na mol. Jeśli podzielę przez siebie rzeczywistą masę molową tego związku przez masę molową ustaloną dla wzoru empirycznego, otrzymam liczbę 2, czyli wartości w indeksach stechiometrycznych wzoru empirycznego muszę przemnożyć przez 2, by otrzymać wzór rzeczywisty. Będzie to C2H6. Zapiszmy odpowiedź. Wzór empiryczny tego związku to CH3, a jego wzór rzeczywisty to C2H6. Zapamiętaj najważniejsze. Alotropia to zjawisko występowania tego samego pierwiastka chemicznego w kilku różnych odmianach, różniących się budową wewnętrzną, a także właściwościami fizycznymi i chemicznymi.